Karolina, ja bym Ci chciała bardzo pogratulować wygranej i mam do Ciebie takie pytanie. Powiedz, co skłoniło Cię do wzięcia udziału w wyborach Miss?
E, to to proszę znaczyć, czy mi pani wytłumaczy, bo ja jestem z Czech, to nie wszystko ja zrozumiem po polsku, to żeby pani troszkę wytłumaczyła to.
Okej. E, Dlaczego chciałaś e, wziąć udział w takich wyborach?
A, tak, e, dlatego, że poznałam pani Lucynu i pani Saru z Grabowski Models, a dali mi e, taką ofertę, a powiedzieli mi, że e, naprawdę e, może, może iść do takiego, do takiej Miss, spróbować, to poszłam i spróbowałam.
Rozumiem. Powiedz mi, czy spodziewałaś się tej wygranej w tych wyborach w dniu dzisiejszym?
Czy jeszcze raz? Czy...
Spodziewałaś się, że wygrasz dzisiaj?
Nie, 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 nie. Ja wiedziałam, że e, wygrają koleżanki, że wygra Anita, że, że wygra Weronika, bardzo one są takie profesjonalne i już kiedyś robili modelku i już mają za sobą jakieś, e, jakieś po czesku zkušenosti, se powiem. No, e, także myślałam, że oni na pewno się umieści, ale to, że ja naprawdę jestem ciekawa. Ale cieszę się z tego bardzo.
My bardzo się cieszymy. Mam do ciebie jeszcze jedno pytanie, Karolina. Powiedz, jakie są twoje plany zawodowe na najbliższą przyszłość?
E, na pewno będą jakieś, dlatego że jak mówiłam, że e, nie myślałam, że, że wygraję, to nie wiedziałam, czy będę mm, robić modelku do przyszłości, ale teraz jak już wiem, że wygrałam, to na sto procent coś wymyślę.
Czyli chciałabyś iść w tym kierunku jako modelka?
Chciała, chciała, na pewno, chciała.
Chciałabyś. Super.
Nazywam się Karolína Gorylová, je mi dwadzieścia trzy lat, jestem z Czech, reprezentowałam Czeską Republikę i pozdrawiam wszystkich do Polski.